Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNakTV. Dziś pokażę wam zawartość gry Munchkin Quest, gra planszowa. Otwórzmy sobie. Niestety na potrzeby elementów usunąłem wyprawkę. Mamy instrukcję. Dość obszerną instrukcję, 20 stron. I masa elementów. Mamy tutaj kafelki lochów, po których się poruszamy. Takie oto są chyba punktacje każdego z graczy. Jakieś znaczniki stóp, liter, podstawki na karty, różne kostki, postacie, znaczniki życia, jak mniemam, masa łączników do kafelek, lochów i pomieszczeń, znaczniki potworów, w sumie to kafelki. Co my tu jeszcze mamy? Chyba jakaś waluta, monety, jakieś kafelki z informacjami oraz talie do gry. Tu mamy potwory. Tu mamy Deus Ex Munchkin. Pewnie fani będą wiedzieli, o co chodzi. Oraz skarb. Masa skarbów. I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!